Cześć!
Cześć!
Dzisiaj odcinek taki bardziej już świąteczny, bo ubrania na Wigilię, sukienki głównie na Wigilię, te, które zamówiłyśmy. Także jeżeli macie ochotę, to zapraszamy Was, bo pewnie nakręcimy jeszcze filmik z naszymi propozycjami na Wigilię, z tego, co mamy w szafach, bo tak naprawdę często nie trzeba nic nowego kupować.
Tak ja właśnie podchodzę do tematu. <laughs> Mam swoje już rzeczy, które tam, wiecie, mam i, i wykorzystuję je, bo miksuję. Bo ja najczęściej zawsze jakąś tam bluzki, czy tam jakieś koszule i spódnice, czy, czy czasami zdarzy się też sukienka. Natomiast zawsze co roku robię taki przegląd w tych, tych rzeczach, żeby a nuż coś się fajnego trafi, a jeszcze jakaś promocja, nie? No to już w ogóle byłby strzał w dziesiątkę.
To wtedy warto. Natomiast wybrałyśmy niedrogie sukienki, bo kosztowały około stu złotych, stu dwudziestu maksymalnie, więc myślę, że przedział cenowy będzie całkiem fajny, będą dostępne dla wszystkich. No a pamiętajcie, że teraz są jeszcze wyprzedaże. Przed świętami, przed Sylwestrem będą wyprzedaże, więc pewne modele myślę, że możecie zdobyć taniej, korzystając z różnych rabatów. Bądźcie z nami w każdy wtorek, piątek o osiemnastej i pamiętajcie o łapkach i pamiętajcie o subskrypcjach.
Mam na sobie sukieneczkę plisowaną z, yy, z czarnym, czarnym kolorze, z jakimiś tam kwiatami, liliami. I powiem Wam, że jest fajna. Jedna rzecz, że oni mają bardzo krótkie podszewki. Nie wiem, troszkę jakby dłuższe podszewki, podszewki szyli, to wydaje mi się, że fajniej by to, znaczy komfortowiej bym się czuła. Ja osobiście. Natomiast cała sukienka prezentuje się tak. Moja mi tam sprawdza cenę tej sukienki. Jest tutaj wiązana, rękawy ma krótkie, natomiast no ja bym je troszkę tak, wiecie, żeby one takie nie były.
sto siedem złotych.
No sto siedem złotych, więc, więc myślę, że, że nie jest źle. No i tak się prezentuje. Jak lubicie motywy kwiatowe, gdzieś tam nie przeszkadzają Wam, możecie je założyć, to, to jak najbardziej fajna.
Uważam, że jest ciekawa.
Ciekawa, także no już tutaj żadnych dodatków nie trzeba mieć, więc wydaje mi się, że spokojnie.
Naprawdę coś fajnego.
Znaczy dodatków do jakichś tam zegarek można mieć, czy coś tam. Mam na sobie identyczną sukieneczkę, którą mierzyłam wcześniej, tylko w innym wzorze. Fason jest ten sam. Podszewka jest długość ta sama, nie wiem, mówię właśnie, że tak, tak troszkę dłużej, żeby było, to było fajnie. Natomiast szczerze mówiąc, też tu do, do Moni mówiłam, że wydaje mi się, że w tamtym wzorze troszeczkę lepiej wyglądałam niż w tym. Nie wiem, czy fioleta po prostu, ja też tak
Wydaje mi się, że ta kolorystycznie gorzej.
kolorystycznie, kolorystycznie może, może słabiej, no ale jak lubicie fiolety i dobrze w nich wyglądacie, to jak najbardziej sukieneczka na plus i ona się prezentuje tak.
Mam wrażenie, że te modelki, które są na stronie, są nieco niższe niż ty.
Mhm.
I bo widzę, że inaczej się <laughs> na nich układają te ubrania.
A modelką nie jestem, no. Mam golfik za siedemdziesiąt złotych i do tego spódniczka za osiemdziesiąt, także zestaw yy, w miarę przyzwoity, dlatego spódniczki tiulowe fajnie jak są na wyprzedażach gdzieś, bo można fajnie je łączyć.
Za osiemdziesiąt.
Natomiast no właśnie tutaj mam zapożyczony pasek od Moni, ale jakiś fajny pasek, mówimy, że to by, by też robił robotę. Długość spódnicy jest tuż przed kostkę, dosyć długa, także tutaj się już długości nie czepiam. Golfik fajny, bo z takimi perełkami, bardzo przyjemny, bardzo przyjemny materiał, bardzo.
Delikatnie.
Tak, taki wiecie, fajny. Fajny materiał, a całości prezentuje. Myślę, że nie jest to, nie jest to najgorsza propozycja, natomiast no, jakiś fajniejszy pasek. No ja takiego nie posiadam w swoim składzie, więc, więc
A możesz ściągnąć pasek, to zobaczycie same, że ta guma nie jest ładna.
no jest, no jest, no coś tu by, coś tu by musiało może być, ale no, no to, no to tam każda z nas wie, co tam posiada, nie?
U mnie dalej sklep Andżela. Cena dziewięćdziesiąt złotych za tą sukienkę, odcinana pod biustem. Wydaje mi się, że trochę jest na mnie jakby, nie wiem, za krótka, w sensie takim, że powinna być trochę, trochę niżej powinna być ta talia.
Niżej. Mhm, mhm.
Tak ciutkę, bo tak to wygląda.
Tu Wiedźmina proporcje bardzo, nie ciała.
No, nie, nie działa tak, jak bym chciała, żeby działało.
A to ma niby wydłużać nogi, słuchaj, to wiesz.
No, no może wydłuża nogi, to zresztą sama ocencie, <laughs> czy wydłuża, czy nie wydłuża.
Wydłuża nogi skraca tułów.
Ona nie jest czarna, to jest taki bardzo, bardzo ciemny, brązowy, bardzo ciemny. Widzicie wzór a la Louis Vuitton. Dajcie znać, czy to jest podróbka, czy nie podróbka, bo ja już nie wiem. Widzę to na, na wielu stronach. Takie właśnie wzory mocno inspirowane.
Na stronach, na stronach, na targach, na wszystkim.
Tak. Natomiast na Wigilię uważam, że ok. Właśnie nie ma jakiegoś dużego dekoltu wyzywającego, ma długi rękaw. Myślę, że spoko. Na mnie teraz czerwona sukienka, która jest, co najciekawsze, dresowa. Myślałam, że nie. <laughs> Natomiast jest dresowa. Tak, Edzia znalazła broszki.
Ale to ładno.
<laughs> Bo ja tam przyniosłam broszki, ale nie będę tutaj dziurawić tych sukienek, żeby czasami gdzieś nie, nie zaciągnąć.
No nie, nie.
Natomiast no, tutaj jeżeli chodzi o sukienkę, sto siedem złotych, więc nie była droga. Dekolt ma taki, że mnie trochę tutaj ciągnie, więc to jest nie za fajne. Ma tutaj obniżane rękawy.
I ona jest krótka. To też ja już ich nie mierzę, bo one są po prostu...
I tutaj gdzieś ten element nie jest w talii.
Trzeba pokazać.
Mam wrażenie, że na zdjęciu to wyglądało dużo inaczej, no ale modelka stała gdzieś tak.
A tak, no to
Więc generalnie pewnych rzeczy nie widziałam.
nie widać tego. To teraz widzimy.
<laughs> Tym bardziej nie spodziewałam się, że będzie dresowa. Myślałam, że to taki będzie normalny materiał, ale na taką wigilię rodzinną to przecież nie ma znaczenia, nie idziemy nigdzie.
Liczy się wygląd.
Liczy się, że było dobrze, szczególnie, no ale wiecie co, to długość, no to przy małych dzieciach to ten, ale, ale czemu nie?
No, no, przynajmniej to jest, wiecie, pod koszulą.
Założyłam do niej takie butki, <laughs> żeby fajniej to wyglądały.
Żeby bardziej przykuwały uwagę.
Zresztą są bardzo fajne, o, moje stare butki z kokardeczką. Także coś takiego, co ją troszeczkę ożywi. Czekajcie, bo tutaj zaraz się wywrócę. Dobra, stoję. Może nie tyle na Wigilię, co bardziej tak na święta. W rodzinnym gronie. Przed Wami kolejna sukienka, tym razem czarna. Ona ma tutaj falbankę. O, widać ją, nie widać. Tutaj ma falbankę i znowu mam uwagi co do odcięcia w talii, które jest w zasadzie pod biustem, a nie w talii. Jednak wolę odcięcia w talii. Materiał jest miękki, to będzie bawełna, ale to nie jest taki elegancki materiał, tylko taki bardziej oddychający, więc myślę, że spokojnie jest to sukienka, którą wykorzystacie też na co dzień, nie tylko na święta. A żeby na święta wyglądała jakoś fajniej, no to fajny but, czy jakiś dodatek, czy właśnie coś we włosach, co też zamówiłam w tym sklepie Andżela. Zresztą same zaraz zobaczycie. Nie pamiętam, ile kosztowała, ale nie była droga. Coś około stu złotych. A, tutaj mam jeszcze kokardę.
Kokarda koło stu złotych?
Nie, kokarda nie. Nie, nie wiem ile kokarda, ale na pewno nie była droga, bo za sto złotych to, to nie.
No nie, no właśnie ten, ten.
Kolejna sukienka. Tutaj talia jest minimalnie <laughs> za wysoko, ale tak poza tym nie wygląda źle. Jak widzicie, ma tutaj ściągaczyk. Rękaw jest dobrej długości. Myślę, że leży dobrze. To jest rozmiar trzydzieści sześć albo uniwersalny, coś takiego. Wzór jak dla mnie Versace. Coś, <laughs> coś z tamtych regionów.
Mhm.
Delikatna bufka na ramionach, wysoki też kołnierzyk.
Typowo też wigilijne, takie właśnie, że nie, wiesz, nic nie, nie wyzywające.
Tak, myślę, że nawet na jakąś taką wigilię firmową bym ją założyła, bo o ile uważam, że na Sylwestra to można wyglądać jak gwiazda, jak Marilyn Monroe śpiewająca <laughs> prezydentowi, natomiast na takie imprezy typu właśnie Wigilia, czy nawet cudzy ślub czy wesele, to uważam, że nie należy się jakoś specjalnie przestrajać, no bo generalnie okazja jest taka, a nie inna.
Mhm.
Na ślubie to panna młoda ma być gwiazdą, a na świętach ma nam, ma nam być wygodnie, przyjemnie i z klasą.
Z klasą.
Tak. Takie mam podejście. Kolejna sukienka, tym razem plisowana, kosztowała sto siedem złotych. I tak, mam do niej założony pasek, tak, nie wiem, czy on był w zestawie, już nie <laughs> pamiętam. Natomiast to jest taka tasiemka po prostu przeciągnięta w talii.
Nie pasowała nam troszkę tasiemka do żadnej sukienki.
<laughs> Tak więc stwierdziliśmy, że to pewnie od tej. <laughs> Także nie jestem pewna, czy od tej.
Zaraz sobie.
Tutaj jest cieniutki materiał, nie ma, podszewka jest tylko tutaj, tutaj rękawy delikatnie prześwitują. Natomiast uważam, że jest taka bardzo, bardzo spokojna, stonowana, przez to elegancka. Natomiast na pewno wzięłabym inny pasek, na przykład jakiś czarny, a może jakiś właśnie bardziej kontrastowy.
Może różowy, może jakiś
Chociaż przy Wigilii, jak jemy dużo, to może pasek to nie, bo może nie podkreślać akurat tego, tego co chcemy.
albo z gumą. A, a nie. Taka sukienka nie, ta sukienka by się aż tak nie.
<laughs>
Podszewka mi się wydaje, nie jest krótka podszewka?
No, podszewka jest dotąd. Podszewka jest dosyć krótka, to prawda. Bo ona sama jest przed kolaną, więc akurat spoko. Tylko znowu, jak widzicie, w zasadzie dekoltu brak. A teraz brązowa sukienka z wzorkami. Jak widzicie, tutaj nie ma wzorków i to tak y, trochę dziwnie się odcina, więc osobiście bym tutaj coś dodała, może jakiś pasek, bo tak jakby gubi się wzór.
Moja faworytka jest pa pasku zawsze.
Ja lubię paski, <laughs> więc niech Was to nie dziwi, żebym chciała jakiś dodać.
Już, już, już za każdym razem nas znają.
Jest tutaj dosyć szeroka, także no pewnie na Edzi by inaczej wyglądała, bo by ten materiał się tak, wiecie, rozciągał.
Tak, i najkrótsza i krótka by była.
I byłaby pewnie za krótka właśnie.
No.
Materiał jest całkiem fajny. To będzie jakiś taki dobry poliester albo wiskoza.
No w sensie takim, że fajnie imituje. No i wygląda tak. No tutaj mamy rękaw. Ja sobie ten rękaw skróciłam, bo rękaw jest długi.
Ale powiem mi to ewidentnie, do podeszłaś, podwinęłaś i faktycznie lepiej wygląda.
Dla mnie nie bardzo ten, ta długość. Natomiast jeżeli macie długie ręce, macie problemy właśnie z zakupem ubrań z odpowiednią długością rękawa, to będziecie zadowolone. Tutaj wzorek, wzorek mamy zaraz pod szyją, więc nie trzeba zakładać żadnej biżuterii. Myślę, że to jest ok. Lekko mnie przydusza, więc nie wiem jak przy jedzeniu. <laughs> Może być różnie. Natomiast <laughs> taka właśnie wigilijno-świąteczna, gdzie jesteście się w stanie spokojnie zmieścić, to jak najbardziej. Uważam, że będzie się nadawała. Ona kosztowała pewnie sto złotych albo sto dziesięć, bo mniej więcej taki też brałyśmy przekrój cenowy tych sukienek, żeby nie były zbyt drogie.
I to już wszystkie nasze sukienki, które przymierzyłyśmy i które wybrałyśmy. Podzielcie się z nami w komentarzach, co Wy lubicie najbardziej nosić. Może wstawcie jakieś zdjęcia, nie wiem, czy się da wstawiać.
Nie wiem, ale na Instagramie możecie nas oznaczyć, chętnie zobaczymy, co Wy wybieracie na Wigilię, jakie w ogóle kolory lubicie, czy, czy czerwień, bordo, zieleń, myślę, takie świąteczne są.
Nie wiem, to było... Najczęściej właśnie jest czerwień, bordo, złoty, gdzieś zieleń, też ta ciemna zieleń, oczywiście czerń.
Tak, takie, takie ciepłe, żeby to było.
Oczywiście, tak, tak, gdzieś te złota, takie wiecie.
<laughs> Piszcie też, jak planujecie spędzać Wigilię, czy w większym gronie, czy może... Wiem, że teraz dużo wiele, os- wiele osób wyjeżdża na Wigilię do pensjonatów, gdzie są organizowane po prostu Wigilię, nie musicie wtedy nic robić. <laughs> I to myślę, że dla rodzin z małymi dziećmi, szczególnie jak jest ich trochę więcej, jest bardzo wygodne, jeżeli no nie ma niestety ani mamy, ani babci, która by pomogła nam to wszystko ogarnąć.
Dzielcie się w komentarzach, my chętnie czytamy, na wszystkie odpowiadamy w ramach jakichś tam, może tam dłuższych troszkę odstępów, nieraz dłuższych, nieraz chociaż się staramy, bo we dwie to wiecie łatwiej.
Czatujemy, która pierwsza.
Nieraz jednocześnie.
<laughs> Do zobaczenia!
I do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.